Km na godzinę i widać wyraźnie, że zostaje za nią duży kurz. Drodzy Państwo, perłą tej kolekcji jest Skoda Tudor. Jest to tak zwany bojowy Tudor. Pochodzi z roku 1948. Jest to pojazd używany przez dowództwo, również używany był w jednostkach Wojska Polskiego, ale w okresie powojennym. Patrząc na owe jednostki, zauważcie Państwo, z jaką łatwością GAZ 69 radzi sobie, a jadący za nim, a raczej za nimi, bo w pierwszej parze dwójka, ARO M461. To bardzo charakterystyczne barwy znajdujące się na drzwiach, to nic innego, tylko nawiązanie do rumuńskiej tradycji, chociaż ARO to konstrukcja wywodząca się z Bałkanów. A teraz, kiedy już kurz bitewny opadł, widzicie Państwo w pełnej krasie wspomnianą Skodę Tudor, tak zwanego bojowego Tudora oraz Ziła 157.
Przepraszam, to są te Willisy? To są te Willisy?
Proszę Państwa, jest to, no właśnie, tego nam było trzeba.
Nie. Amerykańskie nie. Nie.
To jest strażacki wóz, który ma podwójną kabinę.
To...
Używany był w jednostkach Armii Radzieckiej z różnymi odmianami silnikowymi. Ale widać również Tatrę 805 oraz tak zwany wóz radiostacyjny. Model, który nazwany został Trzyniec. Silnik V8, chłodzony powietrzem, modele z lat 60. I gdyby tak popatrzeć na polskie reklamy i powiedzieć tą słynną moja babiczka pochodzi z Chrzanowa, popatrzcie Państwo, że z Zakarpat można doczekać się dużego grona kolekcjonerów, którzy przyjechawszy z takimi eksponatami, dbają o nie na równi jak po tej stronie Karpat. Przed Państwa oczami Gazy 69, rumuński ARO M461 oraz dwa Willysy. Samochody, które wygrały ostatnią wojnę. Jak wspomniałem, perłą kolekcji obok tego czerwonego Ziła 157. Charakterystyczny dźwięk. Poprosimy o syrenę! Dziękujemy, dziękujemy. Specjalnie dla Państwa. Sawanna w Bielsku. Kto by pomyślał, proszę Państwa. Tak, kawałek safari. Ale nie jednak. Ozdobą jest wspomniana Tatra 805. Większość z tych wozów to lata 40., 50. Natomiast przypomnę, mamy rok 2009. A jeżeli tak, to proszę spojrzeć, jakie to jest rącze, chyże, jak dymi. Ha, ha, ha. Szybciej! Vážení hostia z Česka, prosím rychlej, idźcie rychlej, pretože publika po polskie potrzebuje tego waszego, no, rychlosti i kurzu. Proszę Państwa, w pełnej krasie. Przed Państwa oczami Rota Śląsko-Morawska, polsko-czeska grupa pasjonatów techniki militarnej Zagór. Ktoś z nami jeżdżą. Oni mają piwo, a my pierogi. Oni mają knedle, a my słonego. I gdyby tak połączyć to ze sobą, straże pożarne mamy takie same, też na czerwono. Poprosimy o sygnał. Niech żyją słonie. Niech żyją słonie. ZIŁ 157, wersja afrykańska, proszę Państwa, Bielsko-Biała Murmodowni 2009. Przypomnę, barwy narodowe, które znajdują się na tychżeż pojazdach, nawiązują do tradycji czeskiej techniki wojskowej, z wyjątkiem ARO M461, który jest konstrukcją rumuńską. Na wstecznym? No dobra, nie będzie. Czemu nie? Tylko nie w ludzi. Drodzy Państwo, skoro mamy rok 2009, a każdy z tych pojazdów ma bagatela 50 lat, proszę mi pokazać jakiegoś Opla, Fiata. Znajdźcie Państwo jakiegoś osobowego Forda, który po 50 latach będzie zachowywał się w ten sposób. Wiem, Ford Mustang. Tak jest. Ale ze Skodami byłoby na pewno gorzej. Przed Państwa oczami w pełnej krasie Śląsko-Morawska Rota. Goście z Czech. Polsko-czeska grupa rekonstrukcyjna. Lubimy czerwone. Prosimy o syrenę. Raz. No, potrafi. Spalanie przeciętnego samochodu typu ARO bądź też GAZ około 20-22 litrów na 100 km. Drogie panie, zatem gdyby mąż przyszedł do domu i powiedział: kochanie, od dzisiaj kupujemy ARO! Tak, najlepiej to z lat 60. No, spróbujcie Państwo to przeliczyć na tak zwane zwykłe, klasyczne tankowanie. Budżet domowy się wali! Willys, Tatra, Gazy 69. Drodzy Państwo, i ten bardzo charakterystyczny Skoda Tudor z 48 roku. Dodajmy 48, dodać 60, da nam 2008. Proszę Państwa, 61 lat w służbie. 61. Nie wiem, Nie ma. W tych oto okolicznościach przed Państwa oczami jedyne w swoim rodzaju bielsko-bialsko-czeskie braterstwo silników. UAZ 8781. Drodzy Państwo, ciężarówka typu KRAZ. Samochód z kirowskiego autozawodu. Produkcja z końca lat 50. Samochód przeznaczony do wszystkich warunków terenowych. Od Syberii począwszy, na Kazachstanie skończywszy. A dziś Bielsko-Biała. Lubicie Państwo ten kurz, prawda? To jest to. To jest to. Był rok temu, 2 lata temu, 3 lata temu, będzie za rok. Ten charakterystyczny kurz z tegoż parkuru. Ale to jest właśnie ten klimat. Kiedy spoglądacie Państwo, z jaką szybkością, z jaką łatwością przemieszczają się te pojazdy. To jest taki kurz dziejów, praktycznie. A potem opadnie i cóż, będzie należało wrócić do niczego innego, tylko do frazy śpiewanej. Gdy emocje już opadną, jak po wielkiej bitwie kurz. Nie jest to co prawda bitwa, ale jedyny w swoim rodzaju pokaz. Drodzy Państwo, przed Państwa oczami przypomnę, Rota Śląsko-Morawska, polsko-czeska grupa pasjonatów techniki militarnej. Karpaty łączą, nie dzielą. Czego dowodem niech będą reklamy. Chrzanów, piwo i babci. Tu wieża rzeczy znalezionej. Na pewno ktoś z Państwa to zgubił. Alicja Maria Białożyt. To już nie chodzi o to, że mamy do